Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z taką recenzją, porównaniem tej nowej szczotki z Revlonu. To jest One Step Plus, czyli ulepszona wersja tej kultowej, oryginalnej szczotki One Plus z Revlonu. I na pierwszy rzut oka widzicie, że <laughs> tutaj ta górna część, ta szczotka jest mniejsza, po prostu jest mniejsza. Co dla mnie tak naprawdę jest, ja bym powiedziała, że to jest minusem, ponieważ uwielbiałam tą wielką szczotę, po prostu było bardzo łatwo wystylizować włosy. Tą mniejszą szczotką jest o wiele łatwiej pokręcić włosy na końcach, jeśli lubicie ten efekt. Ja osobiście za nim nie przepadam przy moich włosach, bo nie mam ich pocieniowanych, więc one po prostu tak trochę dziwnie wyglądają, gdy są lekko pokręcone na końcach, ale jeśli macie pocieniowane włosy, no to pewnie z tą szczotką efekt będzie fajniejszy. Jeśli chodzi o zmiany, jakie wprowadzili, to możecie sobie tą górną szczotę <laughs> po przekręceniu tutaj ją wyjąć po prostu. I tak się zastanawiam, jaki jest sens tego. Wydaje mi się, to co oni zrobią, to za jakiś czas oni wypuszczą większą szczotkę i może jakieś inne dodatkowe akcesoria. Tak mi się wydaje, ponieważ tak Dyson zrobił, wypuścił później te nieco dłuższe szczotki dla długich włosów, więc oni pewnie chcą więcej kasy zarobić i będą wypuszczali dodatkowe nasadki na tą <laughs> szczotę. Ma taką samą moc, jak już mówiłam, ale wielka zmiana to jest to, co dużo osób właśnie narzekało na to, że na mocy high, na tej wysokiej mocy faktycznie nawiew powietrza był ogromny, ale tak samo temperatura była niesamowicie wysoka, więc osoby z bardzo cienkimi włosami, takimi jak moje, narzekały, że no jednak ta szczotka trochę niszczy je. Więc dlatego zresztą przestałam ją używać, bo miałam, przez dłuższy czas używałam i później wymieniłam sobie na szczotkę z Dry Bar. I chyba jest recenzja na moim kanale? Jestem pewna. Na moim anglojęzycznym jest. I tą szczotkę Dry Baru to uwielbiam, jest świetna, nadal używam. Ale oni teraz wypuścili właśnie tutaj widzicie medium, czyli średnią temperaturę i nadal mocny nawiew, więc to jest taka jak gdyby, no, to jest to dokładnie o co wszyscy pytali. I dalej jest low, czyli to, co już było w poprzedniej szczotce, więc jest niski nawiew powietrza i niska temperatura. Ja nie lubiłam tego używać, a nie dawało mi takiego samego efektu i o wiele dłużej zajmowało mi suszenie włosów. No i tutaj mamy cool i off.
Jestem przekonana, że cool i off. Oczywiście off. Oczywiście było. Więc tak, to jeśli chodzi o zmiany, no i jak widzicie, tutaj jest czerwony ten paseczek taki zamiast różowego, no i szczota jest o wiele mniejsza, ale to by było na tyle. Taka jest nawet lekka. Wydaje mi się, że nawet jest lżejsza niż poprzednia. Ha. Więc tak, nie, może kabel jest nieco dłuższy? To tyle z tych takich zmian, które zauważyłam. Pokażę Wam, jak stylizuję włosy tą szczotką teraz. I jeszcze krótko przed suszeniem nie zapomnijcie o termoochronie. Ja się pójdę wypsikać moją Avidą i jeszcze użyję tego mojego ulubionego kremu stylizującego termoochronnego.
That no other eyes reveal. That no other eyes reveal.
Ok, i tak zaraz po ułożeniu i wysuszeniu wygląda ta strona. Teraz będę się zabierała za tą, ale jak widzicie, nadal jest niesamowicie błyszcząca, gładziutka.
Okej, i tak moje włosy wyglądają po. Postanowiłam także, co zazwyczaj nie robię, ale wypróbowałam opcję Cool zaraz po ułożeniu włosów i mam wrażenie, że są nawet jeszcze bardziej wygładzone. Więc super, polecam Wam właśnie po użyciu wysokiej temperatury także sobie wystylizować je tą nieco niższą temperaturą. <laughs> I tak, chyba przez, nie wiem, może 30 sekund układam przy użyciu tej niższej temperatury i mam wrażenie, że naprawdę lepiej nieco wyglądają. Ale tak, jeśli chodzi o moje spostrzeżenia z używania tej szczotki, to tak, nie jestem oszałomiona. <laughs> Wiecie, spodziewałam się, że będzie no po prostu o wiele lepsza ta szczotka, zaktualizowana. W ogóle przepraszam Was, jeśli się za bardzo tutaj wyginałam. Mam tutaj jakąś specjalną kamerkę, która sprawdza temperaturę, więc też Wam wgram tutaj właśnie klipy z niej, pokazując Wam właśnie jak się nagrzewała ta szczotka, bo dokładnie właśnie widać wszystko. I to, co zauważyłam, to zauważyłam, że po ponad 5, ja tak suszę włosy zazwyczaj około 5 minut, 5 do 10 minut maksymalnie, zazwyczaj właśnie stylizuję na tych szczotkach. I zauważyłam, że po 5 minutach, już jak prawie już kończyłam układanie, to zauważyłam, że ta szczotka była naprawdę gorąca. Pomimo, że miałam ją nastawioną na tą temperaturę średnią, to i tak się mocno rozgrzała. Jak porównywałam właśnie do temperatury tej wysokiej, to może 2 stopnie temperatura, 2-4 stopnie temperatura się podwyższyła, więc ta szczota się mocno nagrzeje, jeśli używacie jej przez kilka minut, więc <sighs> no mam przez takie mieszane uczucia, no bo jednak faktycznie jak pierwszy raz ją włączyłam, za każdym razem, gdy włączam od nowa ją do suszenia włosów, to faktycznie to powietrze nie jest aż tak gorące jak na tej mocy wysokiej, więc faktycznie widzę różnicę. Jednak jak używam tą szczotę przez kilka minut, no to ona się nagrzewa i bym powiedziała, że o wiele mniej widać te rezultaty, tak więc taki mój trik, który bym wam poleciła, to jak czujecie, że już się ta szczota nagrzewa, ja nawet zaczęłam czuć po prostu taki zapach spalenizny, to polecam wam przełączyć na cool, tutaj tą opcję.
I faktycznie zauważyłam w tej kamerce tutaj, którą mam, że się temperatura obniżyła do około 30 stopni, więc duża różnica z 70 do 30. Tak więc myślę, że to może być taki, bym powiedziała, rozwiązanie tego problemu. Więc jeśli zaczyna się nagrzewać ta szczota, będziecie w stanie powiedzieć <laughs> zdecydowanie, poczujecie, że jest dosyć gorąca i faktycznie te włosy są narażone na bardziej wysoką temperaturę, to wtedy warto przełączyć do tej niskiej kół zimnego nawiewu powietrza, wystylizować sobie włosy przez, nie wiem, 30 sekund. Naprawdę długo czasu to nie zajęło, żeby ta temperatura się mocno obniżyła, więc polecam wam to robić, a później przełączyć sobie znów do medium, żeby zresetować, powiedzmy, tą temperaturę, no bo nie ma, wiecie, przy Dysonie Airwrap to faktycznie on ma tą technologię, która sprawdza cały czas temperaturę i się upewnia, że nie przekracza pewnej temperatury. Tak więc to urządzenie tego nie ma, no bo jest o wiele tańsze i <laughs> nie wstawiali takiej technologii, dlatego sami jak gdyby manualnie musicie się z tym rozprawiać. Ale tak, no jeśli bym powiedziała, którą na przykład szczotkę bym kupiła, tą czy tę poprzednią, no to jednak tą. Zdecydowanie jest lżejsza, mam wrażenie. I no jednak ta średnia temperatura, ja odczułam, że jest faktycznie o wiele łatwiej i o wiele przyjemniej stylizować włosy właśnie przy tej średniej temperaturze, bo w tej przy wysokiej, no po prostu uszy, skóra mi tutaj strasznie piekła. Nie mam tego problemu właśnie, gdy używam przy tej temperaturze średniej. Oczywiście, gdy nie pozwalam na rozgrzanie się do tej wysokiej, więc powiedziałam, że fajnie, że jest ta opcja. No i także jeśli macie pocieniowane włosy, u mnie też tak próbowałam sobie lekko podkręcić, ale widzicie, nie ma takiego super efektu. Ale ta szczotka na pewno o wiele łatwiej można sobie podkręcić te włosy, więc jeśli macie pocieniowane, to będzie super efekt przy waszych włosach. A przy moich tego aż tak bardzo nie widać, ale jednak ta mniejsza szczotka no ma ten plus. Jest nieco droższa, wydaje mi się, ta szczotka, chyba może o 10-20 dolarów nieco droższa. Co prawda oryginalna cena tej poprzedniej szczotki chyba też była taka wysoka, później ona zaczęła się zmniejszać, bo tyle osób kupowało i ona ciągle była na wyprzedażach, więc możliwe, że to jest taka sama cena, ale no nadal jest o wiele tańsza niż te wszystkie inne szczotki typu Dry Bar, oczywiście Dyson i T3, którą też testuję, ale nie wiem, ona chyba nie jest dostępna w Polsce, więc nie będę was kusić, bo też jest droższa, ale jest fajna, jest fajna, tylko chyba produkty T3 nie są dostępne w Polsce. Dajcie mi znać. Jestem pewna, ale tak szukałam i ups, ups, ups. O, zresztą też chciałam wam wspomnieć, Przekręcanie, to przekrętło tutaj jest o wiele łatwiejsze w użyciu niż w poprzedniej szczotce. Co bym powiedziała, że jest plusem. Bardzo łatwo ją się włącza i wyłącza. Tak więc nie wiem, mam wrażenie, że ulepszyli tą szczotkę, ale nie jest to, wiecie, taka zmiana oszałamiająca, że ojejku, nowy Dyson Airwrap. Nie, to nie jest to, ale jeśli chcecie coś nadal no taniego, co fajnie wam ułoży włosy, to no, bym powiedziała, że to jest fajna szczota. Więc to tyle. Linki, jakie uda mi się znaleźć właśnie do tej szczoty i w Stanach, i w Polsce, dam wam w opisie. I to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, dajcie mi znać w komentarzach i dajcie mi też znać, jakie inne produkty chcielibyście, żebym przetestowała dla Was. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!